Cześć, witajcie, z tej strony Jurek! Dzisiaj <laughs> pobrałem mody do Stumble Guys. Będzie się działo, naprawdę, mówię wam, będzie się działo. Zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, naprawdę obiecuję wam, będzie się działo, więc tak jak mówiłem, zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. A my tutaj ustawiamy już Block Dasha, bo już trochę mam te mody. Sorry za taką mega, mega, mega długą przerwę, no ale musiałem zrobić taką przerwę, niestety, przepraszam. Ale dobra, lecimy z pierwszą gierką. Tutaj oczywiście powłączajmy te mody. Włączajmy te mody. Sorry za mojego brata, który jest w tle. Prawdopodobnie go słychać. Kurczę. Poczekajcie, bo nie włączyłem skinów. Jezus Maria. Co ja robię? Co ja robię? Dajcie mi wejść. Teraz tak. Wchodzimy tu. Skinki. Emoty z animacją. Dobra. Wszystko jest. Teraz tak. Wchodzimy jeszcze raz, tworzymy grupę. Okej. Okay. Okej. Lokal to tu jest. Poczekajcie, bo chcę coś mega pokazać. Naprawdę. Będzie koks, to zobaczycie za chwilkę. Normalnie możemy respić co chcemy. Możemy robić co chcemy. Zobaczycie sami za chwilę. Zobaczcie to teraz. Boom. Patrzcie to. Toggle, spa i bomby! Respimy wszystkie bomby. Boom! Robimy, żeby kompa mi całego wywaliło. Proszę państwa, jak to wygląda? Patrzcie, robimy wieżę normalnie z tych bomb. Robimy wieżę z tych bomb. Autoklikera za chwilę włączam. Żart. Nie no, chyba aż tak to autoklikera nie będę włączał. Teraz soccer. Soccer! O kurde. O kurde. O kurde. Jezus Maria, się topię w tych piłkach. Boom! E, czymś... Dobra, ale jest zarąbiście, widzowie. Przepraszam za jeszcze raz tą długą przerwę, ale naprawdę dzieje się, dzieje się w moim <laughs> życiu. E, widzowie... Mm, no. E, o kurczę, nie! Aj, spadliśmy. Dobra. Boom! Dobra, spróbujmy sobie save'y poklaczować. Musimy też pouczyć się, my tu nie możemy się ciągle bawić. My tu wiecie, musimy się uczyć, żeby potem jak będziemy grać z kolegą, to wiecie, musimy się pouczyć. E, tutaj zróbmy... Co ja zrobię? Co? Bied... Co tam Biedronka robi iks de? Ale też może mamy te mody po to, żeby się bawić, widzowie. Więc będziemy się też bawić. Mamy wszystkie skiny, po prostu wszystko, wszystkie emotki, wszystko, jak widzicie. Spróbujmy tutaj sklaczować.
O nie! Nie wyszło, ale dobra. Włączamy moda, włączamy. Tutaj jeszcze więcej bomb. Bomb, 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 bomb. One się respią tylko w jednym miejscu. Okej, okej. Widzowie, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Czy wy to widzicie? No już w sumie bomb nie ma, szybko dosyć znikają. Dobra, ale prób... Oczywiście z modów się będzie dużo odcinków pojawiać e, z moimi kolegami, którzy niektórzy też mają mody, niektórzy nie. No i naprawdę dzieje się. Zobaczmy, co tu można jeszcze porobić. Po- Zobaczymy. Kurde, naprawdę się jaram. I tak super punch by wszedł. Fajnie by było, ale lecz niestety... No... Ta, bum, bum. Dobra, robimy tego trika, pa. No, coś nie pykło. Bum! O kurczę. Bum! O, dobrze, dobrze, wyłączył sobie myszkę, bo tutaj widać. I poróbmy jakieś tryczki. A na razie się śmiejemy, bo nie zostawiać łapki w górę, widzu, więc łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczkiem jest obowiązkowa. Dobra, bum! Co jest, co jest, co jest, co jest, co jest? Co jest, co jest, co jest? O nie. A, nie dolecieliśmy! Dobra, teraz zrobimy klacza na podwójnej. A, i blisko, blisko, ja, ja go umiem. Lecz mi nie wychodzi. Dobra, zróbmy klacza na tym. Dobra, łatwe, łatwizna. A, i chciałem się wybić. Znaczy... No, coś nie pykło. Zróbmy sobie klacza jeszcze na tym, chyba że przenikniemy. Nie dolecimy. Kurczę! Porespijmy jeszcze coś, bo bardzo mam na to ochotę. Poczekajcie, przejdźmy sobie. Czekajcie, ee, to było tu i teraz uwaga, bomby! Bomby, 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 więcej bomb! Niech mi wywali kompa. Ile? Co jest? Jak mi pomogły? Ej, te bomby full pomagają. Czekajcie, poczekajcie. Bomby, bomby więcej. Co jest? Co jest grane? Bum, bum. Ale mnie wydupcyło. dwadzieścia pingu, nice, nice. No mój komputer sobie radzi z takimi bombami. Nie ma co, nie ma co tutaj z nimi igrać po prostu. No po prostu z moim komputerem nie ma co igrać. No to chyba już każdy wie, jak widać. Bomby respią się, a ja dalej, mój kompek przeżywa. Próbmy jakieś trudne triczki, na przykład, nie wiem, klacz na właśnie labiryncie, który się pojawił. Kurczę, tylko przejrzyjmy chociaż. Dobra, spróbujmy chociaż tutaj, o. Dobrze, to było akurat bardzo łatwe.
Spróbujmy tutaj tak przejść boczkiem. Wiecie, o co chodzi? Wiecie, o co chodzi? Kurde. Jezus, co, co ja zrobię? Co ja, co ja zrobię? Czekaj, czekaj, czekaj. Przybiegnijmy. O, o, o. Czekajcie, bo teraz mi nie wyjdzie. Dobra, robimy, robimy. Nie, no to jest za trudne. Jeszcze tego niestety nie umiem. No i gadaj, że jeszcze... Nie! Myślałem, że przeżyjemy chociaż. Patrz, patrz, patrz. Dobra, spróbujmy. Ej, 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 co jest? Co jest? Dobra, i spróbujmy tutaj przejść sobie. No nie! Czekajcie, spróbujmy jeszcze raz. Nie no, widzowie, coś mi tu nie pyka, ale dobra, spróbujmy zrobić... Że zróbmy tak. Bum, tak i teraz... Tak. I jeszcze. No nie gadaj. No nie gadaj. Nie! Spadliśmy. Kurde. Ładna gier... Ładne gierki mi idą na razie. Dobra, spróbujmy tu przeniknąć. Bum! Czemu ja... Czemu ja pięści użyłem? Co to, co to było? What the f... Co ja robię? Ile klaczy? Co ja zrobiłem właśnie? Widzieliście to? Byliście tego świadkami. Co? No to fajnie. No to fajnie, kurczę. Dobra, przeniknięcie. Czekajcie. Nie! <laughs> Dobra. Przejdźmy sobie tu boczkiem. Dobra. Dobra, pa, bum, bum. Pozdrawiam Wiktora z mojej klasy. <laughs> Pozdrowiciu. E, dobra. Bum! Dobra. Dobra. Bum, bum, bum. Nie! Dobra. Czuję. No nie! Dobra, pa. Bum. Uff, co ja zrobiłem? Za pierwszym razem. Za pierwszym razem, widzowie. Widzieliście to? Widzieliście to? I teraz patrzcie to. Co? Co ja zrobiłem? Jaki pro player ze mnie? Jaki pro player? Co ja zrobiłem? Yo. Dobra, pa, pa. Kurde, ale pro player. Widzieliście to? Widzieliście to? Tak w ostatnim momencie przeniknęliśmy. <laughs> Ogólnie nauczyłem się mega super puncha. Jutro będzie, jutro wpadnie odcinek z moim kolegą.
Oczywiście jutro wpadnie odcineczek z moim kolegą. E, nie wiem o której. Gdzieś około też wieczora i kurczę, będziemy grać razem. On niestety nie ma modów, chociaż zobaczymy może. Nie wiem, z jakim kolegą będę grał. Nie, niektórzy mają, niektórzy nie. Dobra. Co jest? Dobrze, przechodzimy sobie tutaj. Spróbujmy jeszcze tu sklaczować. Uwaga. Dobrze. Spróbujmy jeszcze tu sklaczować, pewnie to nie wyjdzie. No oczywiście, bo nie może być do rozwalenia, chyba zauważyłem. Chyba zauważyłem, że nie może być do rozwalenia na G G. O kurczę. O nie.